Siemanko, z tej strony sirmisiek. Starfield oferuje rozbudowany kreator postaci, który umożliwia stworzenie własnego bohatera, uwzględniając jego wygląd, budowę ciała, rysy twarzy, a także ustalone pochodzenie i cechy. Taki zakres opcji może być przytłaczający, a biorąc pod uwagę liczbę planet do zwiedzenia, prawdopodobnie chcesz od razu zacząć planować swoją postać. W takim wypadku dobrze trafiłeś, ponieważ w tym materiale omówię cały proces tworzenia postaci i pomogę Ci stworzyć idealną, niestandardową postać, która będzie odpowiadać Twojemu stylowi gry i potrzebom. Po rozpoczęciu nowej gry w Starfield zostaniesz potraktowany wprowadzającym przerywnikiem filmowym, w którym budzisz się w obiekcie z kilkoma pracownikami ekstraktorów Argos, wyjaśniającymi, że jesteś nowym rekrutem. Jeden z pracowników wręcza Ci terminal i prosi o wybranie profilu pracownika z listy. W ten sposób rozpoczyna się proces tworzenia postaci w Starfield. Informacyjnie warto dodać, że materiał może zawierać spoilery, dlatego dalszą część oglądasz na własną odpowiedzialność. Identyfikator biometryczny to w zasadzie selektor ustawień wstępnych. Możesz wybrać jedno z czterdziestu różnych ustawień wstępnych jako szablon do budowania wyglądu swojej postaci. Po wybraniu ustawienia wstępnego możesz przejść do zakładek ciało i twarz, które pozwalają całkowicie zmienić swój wygląd. Natomiast jeśli nie chcesz tracić czasu na stworzenie swojego wymarzonego bohatera, to możesz wybrać jeden z gotowych modeli jako wybrany projekt i przejść do tła i cech. Ponieważ dane biometryczne można zmienić w dalszej części gry, odwiedzając placówki zajmujące się genetyką. Druga faza tworzenia postaci polega na dostosowaniu wyglądu jej ciała. Dostępne są cztery aspekty dostosowywania sylwetki, takie jak figura, typ ciała, styl chodzenia i odcień skóry. Kształt twojego ciała jest wybierany za pomocą okrągłej siatki, która pozwala wybrać dowolną równowagę pomiędzy umięśnioną, szczupłą i ciężką. Możesz umieścić kropkę wyboru na środku, aby utworzyć idealnie przeciętnie wyglądające ciało postaci, lub możesz przesunąć kropkę do zewnętrznych krawędzi, aby utworzyć ciało, które jest na przykład niezwykle umięśnione. Z kolei typ ciała umożliwia przełączanie między typowo męskim a typowo kobiecym ciałem, podczas gdy styl chodzenia pozwala także wybierać pomiędzy dwiema opcjami, z których jedna to bardziej sztywny chód, a druga charakteryzuje się większą swobodą ruchu. Wreszcie mamy odcień skóry, czyli suwak, który pozwala na wybranie spośród kilkunastu kolorów skóry. Kolejnym etapem tworzenia postaci jest twarz. W tej fazie widzisz zbliżenie głowy swojej postaci i możesz zmieniać niemal wszystko, co przyjdzie Ci do głowy w związku z twarzą, głową i włosami postaci. Otrzymasz szeroki wachlarz opcji wraz z suwakami oferującymi różne opcje takich cech jak chociażby odcień skóry, kształt głowy, fryzura, zarost, kolor oczu, blizny czy dodatkowa biżuteria. Kiedy już dokonasz wyboru dla każdej z tych cech twarzy, ukończysz sekcję dotyczącą wyglądu w systemie tworzenia postaci Starfield. Oprócz wizualnego tworzenia postaci, które wcześniej omówiłem, Starfield oferuje również graczom możliwość wyboru historii swojego bohatera. To tutaj naprawdę budujesz swoją postać i możesz jeszcze bardziej dostosować swoje doświadczenie podczas rozgrywki. Twoje pochodzenie nie tylko określa początkowe umiejętności, ale także daje Ci wybór ekskluzywnych opcji dialogowych w zależności od Twojego wyboru. Na przykład możesz rozmawiać z N P C, który szuka łowcy bestii, a może się okazać, że jest to jedna z Twoich specjalnych umiejętności. W taki sposób odblokujesz możliwość zagłębienia się w tę rozmowę, otwierając specjalny łańcuch zadań.
W Starfield gracze mają do dyspozycji dwadzieścia jeden różnych historii. Do każdej z nich dołączone są trzy odpowiednie umiejętności, które będą miały wpływ na rozgrywkę. Twoja historia to krótkie wyjaśnienie, kim jest twoja postać i co robiła, zanim miały miejsce wydarzenia z historii Starfielda. Pamiętaj, że to nie jest tak ważne jak cechy, do których zaraz przejdziemy, ponieważ tak naprawdę wpływa jedynie na umiejętności początkowe, w których jesteś bardziej biegły. Jednakże są one bardziej dostosowane do pomagania graczom w odgrywaniu historii postaci, jaką chcą być. Ostatnim etapem tworzenia postaci jest wybranie cech i są one równie ważne jak historia. W Starfield gracz ma do wyboru siedemnaście unikalnych cech. Każda cecha radykalnie zmienia sposób, w jaki będziesz grać w grę, a nawet niektóre treści, do których będziesz mieć dostęp. Jedne oferują po prostu ulepszanie statystyk, podczas gdy inne zapewniają ekskluzywne funkcje. Każda cecha zapewnia dwa efekty pasywne podczas rozgrywki, z których jeden jest negatywny. Możesz wybrać maksymalnie trzy różne cechy, ale pamiętaj, że niektóre z nich wzajemnie się wykluczają. Zasłużyłeś na uwagę irytującego fana, który będzie pojawiał się losowo i bez przerwy gadał do ciebie. Plusem jest to, że dołączy do załogi twojego statku i wręczy ci prezenty. Twoi rodzice żyją i mają się dobrze i możesz ich odwiedzać w domu, ale co tydzień automatycznie będziesz wysyłać do nich dwa procent swoich kredytów. Dorastałeś, oddając cześć wielkiemu wężowi. Skoki grawitacyjne zapewniają chwilową poprawę zdrowia i tlenu, ale zdrowie i tlen ulegają obniżeniu, jeśli nie wykonujesz tego na bieżąco. Czasami pojawiają się uzbrojeni najemnicy i będą próbowali cię zabić. Ale bycie osaczonym daje ci przewagę, gdy twoje zdrowie jest niskie, zadajesz dodatkowe obrażenia. Zgłosiłeś się na ochotnika do kontrowersyjnego eksperymentu, w którym połączono obce i ludzkie D N A. W rezultacie zaczynasz rozgrywkę ze zwiększonym zdrowiem i tlenem, ale leczenie i żywność nie są tak skuteczne. Poziom zdrowia i tlenu zwiększa się w kosmosie, ale zmniejsza się na powierzchni planety. Poziom zdrowia i tlenu zwiększa się na powierzchni planety, ale zmniejsza się, gdy jesteś w kosmosie. Naprawdę potrzebujesz czasu dla siebie. Wysiłek zużywa mniej tlenu podczas samotnych przygód, ale więcej podczas przygód z innymi ludzkimi towarzyszami. Wysiłek zużywa mniej tlenu podczas przygód z ludzkimi towarzyszami, ale więcej podczas przygód w pojedynkę. Posiadasz luksusowy dom na spokojnej planecie, niestety jest wyposażony w kredyt hipoteczny, który należy spłacać co tydzień. Wykonywanie czynności, które lubi twój towarzysz, zaowocuje chwilowym wzrostem efektywności bojowej. Jednak wykonywanie czynności, które im się nie podobają, będzie miało dokładnie odwrotny skutek. Czasami jeśli masz załogę przeszkoloną w zakresie określonego systemu statku, system ten automatycznie naprawi się do pełnego zdrowia, gdy jego uszkodzenie spadnie poniżej pięćdziesięciu procent. Jednak wynajęcie całej załogi kosztuje dwa razy więcej. Uzyskujesz dostęp do specjalnych opcji dialogowych i lepszych nagród za niektóre misje zlecane przez frakcje. Jednak nagroda za przestępstwa wobec innych frakcji jest znacznie zwiększona. Dorastałeś na podłych ulicach Neonu, otrzymujesz dostęp do specjalnych opcji dialogowych i lepszych nagród z niektórych misji na tej kolonii. Otrzymujesz dostęp do specjalnych opcji dialogowych Zjednoczonych Kolonii i lepszych nagród za niektóre misje zlecane przez frakcje. Jednakże nagrody za przestępstwa przyznawane przez inne frakcje są znacznie zwiększone. Dorastałeś jako członek oświeconych, uzyskujesz dostęp do specjalnej skrzyni pełnej przedmiotów Domu Oświeconych na Nowej Atlantydzie, ale tracisz dostęp do skrzyni Sanctum Universum.
Dorastałeś jako członek Sanctum Universum, uzyskujesz dostęp do specjalnej skrzyni pełnej przedmiotów Sanctum Universum na Nowej Atlantydzie, ale tracisz dostęp do domu oświeconej skrzyni. Wybieraj więc mądrze, bo jeśli wyposażysz się w trzy cechy, to pierwsza rozgrywka może okazać się bardzo pikantna. A jeśli mowa o rozgrywce, w tym miejscu wchodzi w grę również twoje drzewko umiejętności, ponieważ mimo że odblokowałeś już trzy, wybierając konkretną historię, to wciąż pozostaje jeszcze wiele do odblokowania w grze, aby dostosować swoją postać do własnego stylu. Starfield ma w sumie osiemdziesiąt dwie umiejętności rozmieszczone w pięciu różnych drzewkach umiejętności: bojowym, fizycznym, naukowym, społecznym i technologicznym. Ponadto każda umiejętność w każdym z tych pięciu drzew ma cztery różne poziomy. Wydaje się to dość przytłaczające, ale powód, dla którego istnieją te cztery poziomy w ramach danej umiejętności, tak naprawdę oznacza to, że możemy spędzić czas na inwestowaniu w określoną umiejętność, którą lubimy, i ulepszaniu jej do poziomu maksymalnego, aby czerpać z tego profity. Na przykład drzewko umiejętności społecznych pozwala odblokować umiejętności takie jak perswazja i zastraszanie, które zapewniają więcej opcji podczas interakcji z N P C. Tymczasem inwestycja w drzewko umiejętności bojowych może zwiększać twoje możliwości dzięki różnym typom broni, takim jak karabiny, których możesz używać w Starfield. Mam nadzieję, że materiał się spodobał. Dziękuję za każdą aktywność i zostawcie subka, żeby być na bieżąco, oraz piszcie w komentarzach, jaką wy postać stworzycie. Do zobaczenia w kosmosie. Trzymajcie się!